Next speaker is Mr. Korwin-Mikke.
Unia Europejska posiada agencję kosmiczną ESA. Wysłała ona Rosettę na kometę, gdzie miała wylądować lądownik Philae. Niestety lądownik nie wylądował. 1,5 miliarda euro poleciało w błoto. 9 października tego roku o powierzchnię Marsa rozbił się lądownik Schiaparelli. Poleciało chyba 2 miliardy. Przyjrzałem się w związku z tym akcji Cassini, którą się agencja kosmiczna chwaliła. Okazuje się, że Europa odpowiadała wyłącznie za lądownik na Tytanie, lądownik Huygens. Lądownik wylądował, ale niestety z powodu wady transmisji połowa danych została utracona. Proponuję zostawić tę agencję. Chińczycy robią to lepiej. Niedługo Nigeria rozwija własny program kosmiczny. Co prawda udało się wysłać w kosmos 15 lat temu tekst Konstytucji Europejskiej i nie jest winą Agencji Kosmicznej, że konstytucja ta została odrzucona i istoty z innych gwiazd mają nieaktualny i fałszywy obraz o Europie. A poza tym sądzę, że Unia Europejska musi być zniszczona. Dziękuję.